Halo, halo, witamy Państwa. Ten mecz komentować będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Ciekawe, jak zaprezentują się oba zespoły.
Dzisiaj R C Strasbourg gra przeciwko Jagiellonii Białystok. Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zagrają dzisiaj czwórką z tyłu i aż piątką w środku, z jednym napastnikiem na szpicy.
No, z tym, że jest to ofensywny wariant cztery pięć jeden, w którym dominacja w środku pola ma nie tylko chronić.
Ależ bliski strzelenia gola! Aj, szkoda, gwizdek sędziego spalony. Sissoko, Taras Romanczuk, Przemysław Frankowski. Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania, ale szansa na prowadzenie. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Pululu. Przemysław Frankowski. Dobrze, do przodu. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Karole. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Będzie rzut rożny. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Uderza! Ostatni dotknął obrońca i będzie rzut rożny. Krótko rozegrali ten rzut rożny. Z narożnika, krótko po ziemi. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Znakomicie bramkarz, duże brawa za tę interwencję. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Pululu.
Daleko wybijają. Jakub Wójcicki. No piłkę odebrał i stracił. Brawo dla liniowego, jest spalony. Frankowski. I piłka wybita do przodu. Sissoko. Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem. Strata, co zrobi przeciwnik? Przemysław Frankowski. Pululu. Pululu. Ten strzał może im dać prowadzenie. Pudło mimo źle ustawionego bramkarza.
Z tej pozycji minąć się z bramką to naprawdę wyczyn.
Sissoko. Aruna Kone. Pululu. Strzela! Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel. Trzeba gonić wynik.
Bramka tuż przed końcem pierwszej połowy. Bardzo dobry fragment gry przed przerwą.
Na pewno doda im to pewności siebie i ustawi grę w drugiej połowie.
Popatrzmy na rezultat. jeden do zera. Mitrowicz. Po pierwszych czterdziestu Jagiellonia do przerwy prowadziła, ale kto wie, co wydarzy się teraz w drugiej części. Taras Romanczuk. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Oddaje strzał. No, wyręczył teraz bramkarza. Bramkarz sięgnął piłkę, brawa za tę... Może stąd strzelać! Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Spójrzmy na powtórkę, warto, piękny gol.
Tak będzie we wszystkich serwisach sportowych całego świata.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. Sissoko. Mitrowicz. No, chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
Przy linii bocznej trwa szybka rozgrzewka.
Strata i przy piłce rywale. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Taras Romanczuk. Mają teraz trochę miejsca. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Szansa! Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Przemysław Frankowski. Zagrywa do tyłu. Dobre, dalekie wybicie. Jagiellonia wykona teraz wrzut z autu. Sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana. Dobrze zablokował obrońca to dośrodkowanie. Wyekspediował piłkę z dala od bramki. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Przemysław Frankowski. No, będzie gol! I Jagiellonia za moment z rzutu rożnego. Z rzutu rożnego w pole karne. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. No, strzela! No tak, strzelając kolego, no. Pomyśl może o zmianie zawodu.
Dobrze, do przodu. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nie udało się zbudować przewagi. Taras Romanczuk. Jeszcze siedem minut regulaminowego czasu gry.
Kibice gospodarzy.
Karny dla Jagiellonii. Bezbłędnie. No i mamy, Jacek, chyba piłkarza meczu, hat-trick w naprawdę imponującym stylu.
Widać, że jest dziś w szczytowej formie. Ja nie wiem, czy tym hat-trickiem się zadowoli.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Karol Świderski. Pululu. Oddaje strzał. No niestety nie udało się. Jeśli chcą podwyższyć rezultat, muszą się bardziej postarać. Ładnie się znalazł na skrzydle. Jest szansa na dośrodkowanie. Ostatni...